Co trzeciej osobie nie podoba się, kiedy druga połówka udowadnia, że nie lubi walentynek. Aż 67% Polaków uważa, że przeżyło już walentynki marzeń. Choć bardziej kobiety cenią to święto, to również mężczyźni uważają, że wspólnie spędzony czas jest bardzo ważny dla związku. Jak wynika z badania serwisu Prezent Marzeń Walentynki według Polaków, 49% ankietowanych obchodzi Dzień Zakochanych. Zazwyczaj jednak celebrujemy ten dzień, kiedy jesteśmy w związku. Tylko 3% respondentów dobrze się bawi, niezależnie od tego, czy ma partnera, czy partnerkę. Ponad połowa Polaków traktuje to święto poważnie, ponieważ można wtedy okazać dowód miłości, według 28%, oraz pokazujemy, że nam zależy na drugiej połówce, to 31% odpowiedzi. Jednak 22% ankietowanych uważa, że miłość powinno się okazywać każdego dnia. Chcemy świętować walentynki również, by miło spędzić czas. Najbardziej popsuć walentynki może negatywne nastawienie, 32%, brak dobrego humoru, dystansu i radości oraz kłótnia o nic. Jak wskazali respondenci w walentynki nie można przede wszystkim dąsać się i kłócić. To 36% odpowiedzi. Nie warto również sprawiać przykrości drugiej połówce, 19%, nie mieć czasu, 22% oraz udowadniać, że nie ma walentynek, 23% odpowiedzi. Co trzeci Polak najbardziej nie lubi, kiedy bliska osoba udowadnia, że nie obchodzi walentynek, kiedy druga strona je lubi. 30% ankietowanych tak powiedziało. Lub świętowania na siłę, to według 28%. W Dniu Zakochanych nie podoba nam się również otrzymywanie kiczowatych prezentów. Uważamy, że najbardziej tego dnia pasuje romantyczna kolacja, 26% ankietowanych wybrało taką odpowiedź, kino lub teatr według 28% lub wyjście na miasto według 20%. Największe znaczenie w świętowaniu tego dnia ma wspólnie spędzony czas. Tak odpowiedziało 46% ankietowanych. Pokazanie miłości według 22%, sprawienie ukochanej osobie niespodzianki według 13% oraz wybranie odpowiedniej atrakcji, która podkreśli wagę tego święta. Aż 67% Polaków uważa, że przeżyło już walentynki marzeń, ponieważ druga połówka wyznała im miłość lub zaskoczyła niesamowitą niespodzianką. To 31 i 36% ankietowanych. Lepsze walentynki organizują kobiety, ponieważ traktują to święto poważnie. I choć mężczyźni wiedzą, że muszą się wykazać. 22% respondentów uważa, że płeć nie ma znaczenia, tylko liczy się, czy jesteśmy zakochani. Ponad połowa Polaków, aby zorganizować walentynki marzeń, jest gotowa przygotować jakąś oryginalną, szaloną atrakcję. Niektórzy są nawet gotowi oświadczyć się drugiej połówce. Wybierając atrakcję, najbardziej boimy się, czy trafimy w gust ukochanej osoby i sprawimy jej radość oraz rozczarowania na jej twarzy.
Chcemy również, aby upominek był oryginalny i wystarczająco symbolizował miłość. Wśród propozycji, które uczyniłyby walentynki wyjątkowymi, pojawiły się według 29% to weekend spa dla dwojga, według 22% ankietowanych degustacja win dla dwojga, a według 12% skok na bungee. 11% wybrało lot widokowy samolotem, a 8% pokaz kulinarny. Tylko 8% wybrało przejażdżkę luksusowym samochodem. Odnośnie tego, kto powinien zapłacić za walentynkowy wieczór, jak wynika z badania serwisu Prezent Marzeń, zdania są podzielone. 36% ankietowanych uważa, że to mężczyzna, natomiast 30% wskazuje na wspólne uregulowanie, a 20%, że osoba, która zaprasza bez względu na płeć. 14% wskazuje na kobiety. Polacy są raczej hojni, jak uważa 66% osób, ponieważ mają gest, bo to pokazuje, jak im zależy, według 31%. Oraz chcą pokazać, że ich stać, według 35%. Na atrakcję w walentynki jesteśmy w stanie wydać najczęściej od 100 do 300 zł, to 41% odpowiedzi. Co trzecia osoba wskazuje kwotę do 100 zł. Jedynie 14% jest w stanie przeznaczyć od 300 do 500 zł. Powyżej 500 zł deklaruje 9% ankietowanych, a cena nie gra roli i jedynie liczą się efekty dla 5%.